Hello?
Chłopcy dali radę fantastycznie, no to przezabawne, świetnie wpisane tutaj w przestrzeń, znakomity kawałek takiego fajnego, w dobrym stylu technicznym zrobionego teatru nawietrznego.
No podziwiamy sprawność, pomysłowość, perfekcję w przygotowaniu. Także jesteśmy pod wrażeniem.
Połączenie tutaj tych miejsc i akrobacji panów i grafiki, tego wszystkiego to mnie zadziwiło.
Niespotykany.
No jakby żałuję, że nie wziąłem aparatu lub czegoś takiego do jakby rejestracji, ale fajnie, no jakby ciekawe bardzo wszystko, no jakby sam się lubiłem kiedyś wspinać i nie wpadłem na pomysł, że można to sobie z jakimś obrazem połączyć, takim fantastyczne, no.
Będzie nagranie, nie wiem.
Oh, so very nice, very well organized, very nice people, very nice.
Okay.
Congratulations for the organization.
So would you recommend it?
Yes, very nice. I will recommend it. I will come again, I think, next year.
Okay, great.
<laughs> Great.
Thank you.
Bye, guys. Ciao. Ciao.